Witam was bardzo serdecznie w dziewiątym odcinku serii Subnautica Below Zero. Jeszcze na wstępie, moi drodzy, chciałbym wam życzyć radosnych i spokojnych świąt bożonarodzeniowych, rodzinnego grona, przysmaków na stole i wymarzonych prezentów oczywiście. Także taki wstępik, no i przechodzimy do odcinka. Dostaliśmy w końcu jakiś znak od Alana na N sześć, tak, tysiąc czterysta metrów. W końcu coś jest nowego. <laughs> Także sobie tam teraz popłyniemy. To jeszcze, jaka jeszcze ważna rzecz. Wykluły nam się tutaj jakieś rekin chyba, wy-, wykluł nam się, z tego co mówiłem, a nie pokazałem w poprzednim odcinku. A tak poza tym chyba, chyba nic tutaj zmian nie było, bo nie grałem, nagrywam to w niedzielę też, mm, czyli jutro wypuszczam, dzisiaj znowu nagrywam i to wieczorem jeszcze. Także tak, tak to wygląda. W nowym roku, no mam nadzieję, że Julek już wróci do, <laughs> do pomocy, to, to będę mógł robić też streamki, ale teraz, no teraz muszę się mm, zająć tym sam. Oczywiście zachęcam do zasubskrybowania kanału po więcej kontenciku z Subnautiki i lecimy do odcinka. Moi drodzy, płyniemy sobie do Architekta N sześć M. Teraz używamy sobie dżdżownicy, sobie użyjemy, bo jak do nich się-, a tutaj, bo dżdżownica ma sześćset pięćdziesiąt metrów. Kurde, głupio zrobiłem, że się przespałem, bo teraz noc się nam zrobiła. Ja w nocy tak za bardzo nie lubię pływać, no ale dobra. Ja jestem ciekaw, co nas tam nowego może czekać, bo w tą stronę wydaje mi się, że nie płynęliśmy za bardzo, bo tutaj, czekajcie, no w którą to jest N sześć M. Tam jest uran, pilot, ostatnia znana pozycja, no właśnie. No zobaczymy. Mam nadzieję, że nie tego strasznego rekina. Może to jest na wyspie może? Nie, no nie, nie, raczej nie. Kurczę, tylko żeby nas nie prowadziło do tego rekina strasznego. Uuu, my tu chyba wcześniej nie byliśmy, coś mi się tak wydaje, chociaż nie jestem pewien. E, w tej widzę grze, znaczy w tej, w tej, w tej odsłonie m, strasznie mało można roślin zbierać. Słuchajcie, no na razie za żadnego zagrożenia nie widzę, czyli, czyli chyba dobrze płyniemy. A to są jakieś wielkie te ośmiornice takie, zobo-, znaczy ośmiornice jakieś, co wy gadacie, że to jest takie wielkie? Jo pierdziele, to jest żywe? Ty żyjesz?
Rising temperatures detected in mineral-rich fissure below.
Uuu. Może magnetyt tu znajdę. Przeciśniemy się, co nie? Tak, przeciśniemy się. Chyba. No jak na razie to ja widzę sam diament i uran, więc e, czy ja wiem, czy takie bogate?
This artifact could provide useful information.
No.
Processing. I can visualize a location where we may find an important component for my body. The image is hazy, but I am sure it is correct. A stark surface landscape, dangerously cold. Curved spires stretch to the sky.
Mhm. Ale to co, zaznaczyłeś mi jakieś miejsce, czy nie? No bo tam się cały czas ten P K osiem. No poczekajcie, co tutaj z tego można? Zawierać złoto może. No to złoto to my mamy, ale ja bym chciał magnetyt. Magnetyt, nikiel na przykład. Lit to ja już mam. Nie wiem, może warto się... O, czekajcie, mamy coś.
How do humans cope with the loss of memories?
Like forgetting someone's birthday? I don't know, it just happens.
When you die, some quantity of knowledge is lost forever to the next generation. Isn't that...
I'm warning you, if you call humanity inefficient one more time, I will swim us both into the mouth of a leviathan.
Is that <laughs> sarcasm? I am still having trouble differentiating.
How inefficient?
Efficiency aside, does the loss of knowledge not create complications?
Well, on a personal level, losing someone can be traumatic. But it's harder to process the idea of generational knowledge. Humans aren't networked, so we can't even be aware of what we're losing moment by moment. We try to learn from history. Maybe it's not ideal, but it's what we have.
What happens when you no longer have the memories of others to combine with your own?
You make your own memories and interpretations. You have to experience life as an autonomous being. Discover yourself.
That idea is foreign to me.
Może tu warto się gdzieś porozglądać jeszcze. Jak tutaj wykryto jakieś surowce. To jest miedź, no. To nie jest magnetyt chyba, czy to jest magnetyt? Nie, no to tytan. Nie, tam jest koniec mapy, to tam na pewno nie. No nie wiem, dziwny ten region. Wykryto niby jakieś surowce tutaj złożone, ten bla bla bla, takie te, było powiadomienie, ale myślałem, że znajdziemy już magnetyt jakiś, no. Ale tu miedź jest dużo, widzę miedzi. Ale to nie jest nam potrzebne jakoś mocno na razie. Szkoda, że się nie dało niżej zanurkować. Ale nie wygląda, jakbyśmy mieli coś znaleźć jeszcze. Ten artefakt znika, ale tamten nie znikł. Nie rozumiem dlaczego tamten nie znikł. Ale przeogromniaste te. O kurwa. To ty odpierdzielasz, ty. Trzeba uważać na takie coś. Szczerze tego nawet nie zauważyłem. Tak się wtłopił w tłum. Nie, tutaj chyba nie byliśmy. Nie byliśmy na sto procent. Chociaż nie, no to ten kombinezon tutaj, który badałem. To tu byliśmy, ale bezsens. Totalny bezsens, no. To tak blisko tego rekina pływaliśmy? Kurde. Czy ja tam nic nie przegapiłem? To jest pytanie. Ale chyba nie, bo ja tam sprawdzałem z tysiąc razy. Nie, raczej ja bym to znalazł jakbym... A tutaj co to jest? Maszyna filtrująca wodę, fajnie. Ale chyba nie, bo ja tam sprawdzałem z tysiąc razy.
Fajnie, widzicie? Jednak warto czasami wrócić do takiego czegoś. Myślałem, że a, jednak coś przegapiłem, no i proszę bardzo. Ja problem z wodą miałem i teraz nie będzie tego problemu z wodą. Ta maszyna z wodą się na pewno przyda. No właśnie tego mi brakowało w tym. To dalej, gdzie płynąć dalej? Ani magnetytu, ani tych korzeni. Ale to fajnie wyglądają te wysepki takie. I te dryfujące wielorybki. To nie są wyspy, to są lilie wodne w ogóle. K osiem, no kurczę. Przepłynę się jeszcze raz tam, bo może coś ja tam nie wziąłem. No nie, i tam pływa te... Pływało wcześniej tutaj, no. No właśnie, tylko go teraz nie widać. Dlaczego go nie widać? No właśnie, tam to pływało. No i ja tam byłem na dole i wszystko zebrałem. Nie rozumiem, czemu mnie tu znowu prowadzi. Nie, nie, nie ryzykujemy. No nie wiem, Alan, musisz dać jeszcze nam jakąś wskazówkę, bo za mało nam dałeś. A, nam spada tutaj ten, czyżby się pręty wyczerpywały? Nie, no jeszcze nie wyczerpywały. W ogóle jakieś schematy odblokowaliśmy też, e, zauważyłem. Chyba, o właśnie, baterie jonowe i ogniwo jonowe. Spoko, do, do czegoś to się na pewno przyda. Jestem ciekaw do czego. Bo to bateria to na przykład wzmocniona jonowo technologią obcy. Ciekawy jestem do czego. Czego nam brakuje? Jednostka równoległego przetwarzania sygnału. Jak jeszcze patrzę, to z, z tych, no to tych z, z modułów mm, mamy maszynę, którą chciałbym zrobić na pewno. Aerożel będę potrzebował, tak? Dobrze, dobrze, że ja sobie zasadziłem yy, te galareciaki, ale będę ich potrzebował troszeczkę więcej. Wezmę sobie. No czekamy na wiadomości od Alana. W tym czasie sobie oczywiście coś musimy tutaj pobudować, może poprzenosić powolutku jakieś rzeczy. Mm, drzemnąć się trzeba, bo takie kurcze bieganie w kółko w to i w to, więcej wejść do bazy też bym potrzebował. Trzy tylko z jednego lecą? Mhm, mało. Ja chyba jednego będę potrzebował tylko na razie. Dobra, niech rosną. Okej. No i co? Dobra, od czego my sobie zaczniemy? Od, yy, od odepnięcia sobie tego na początek. <laughs> To nie jest potrzebne. Jeden rubinek i mamy aerożel. Możemy postawić sobie maszynę filtrującą wodę i super, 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 super. osiem osiem. Dobra, nie, nie ma tragedii, nie ma tragedii. Dobra, co jeszcze chciałbym teraz zrobić? Po pierwsze musimy sobie jakoś tutaj tą bazę urozmaicić. O, w ogóle te krewetki się w jednym miejscu <laughs> zrespiły. Czemu się zrespiłyście w jednym miejscu? Ja w ogóle was nie, zba- nie zbadałem. Ja was wyrzuciłem, a wy sobie tutaj... O, przy skałkach. <laughs> To sobie fajne miejsce zna- znalazłyście. Ja to w ogóle zablokowałem tym tutaj sobie możliwość budowania, także fajnie. Fajnie, fajnie. Co ja tam miałem jeszcze do Jakaś ryba pewnie mi przepłynęła i dlatego... E, to co? To na razie sobie to przestawimy chyba. Na razie ty mi jakoś też nie jesteś potrzebny mocno, więc y, nie mam wymogu takiego, żeby, żeby coś, coś budować z tego. Łącznik pionowy. Czy ja jestem w stanie zrobić to z do... Nie, nie jestem w stanie niestety. To tylko do rur działa w takim razie. W ogóle nie korzystałem z takich sekcji, na przykład o, coś takiego. To w ogóle fajnie można połączyć. No ale dobra. Albo platformami jakoś i rurami, żeby było równo. Dobra, rura tutaj na przykład. Aż tyle tytanu potrzebuję? No dobra, rura tutaj. Zastanawiam, jak tutaj budować inaczej. Dobra, najpierw będę musiał chyba, chyba sobie zbudować i co, potem będę mógł na przykład w dół yy, takim czymś, łącznikiem tutaj. Nie będę mógł. Dopiero tak o będę, no ale to najpierw to muszę zbudować. Okej, czaję, o co chodzi. Zaraz zobaczymy. Czy łącznikiem pionowym możemy w dół iść? Możemy jakoś. To się łączy czy nie? Łączy się, o proszę bardzo. A jak działa, to dobrze. Okej, tylko teraz jest chyba nierówno z tego co widzę. No jest nierówno, ja chciałbym to na środku zrobić. Raz, dwa i raz. Aha, dalej nie jest nierówno. Czy to bez znaczenia, czy ja to tu postawiłem, czy tam. I co, trzy na dół? Może trzy na dół? No dobra. Trzy na dół, tak głęboko jeszcze nie byliśmy. Okej, i tu sobie zrobimy pomieszczenie na pewno. Tylko chciałbym je jakoś postawić fajnie. Może tak? Tu się idealnie mieści w tym zakątku, tak. No, dobra. I jak to teraz połączymy? W ten sposób? W ten sposób raczej się połączyć powinno. Mhm. Mhm. Nie mam tytanu, a tutaj sztabka plastali, dwa. No dobra, będę musiał więcej na pewno tytanu pozbierać. Już coś czuję, że trzeba będzie pofarmić sobie tytanu więcej, ale dobra, to najpierw wróćmy do bazy. To ile będę potrzebował? Tak z pięć, dziesięć, dziesięć, no tak z dwadzieścia na wszelki wypadek. Tu jeszcze chciałbym gdzieś postawić, w tym miejscu dobre by było wejście też, na przykład do włazu, no, kwarc i tytan. O, spoko. Dobra, zbieram tytan, żeby mi nic nie zjadło. Jakiś tytan kwarcyt chyba najlepiej zebrać teraz na ten moment. Już to już kurczę wszystko tak jakby po, prze, prze już po, po ten poeksplorowałem. Śmieci takie dalej to na razie nam nie są potrzebne.
Może jednak będzie działało. O, działa. Dobra, i jest wyjście w dół też. Super, działa, dobra. To jest elegancko, elegancko. Można rzec. Dobra, na razie ten właz sobie z powrotem niszczymy. Sztabeczka plastali. Ołki, dołki. Ciekawe, czy tutaj też będzie w ogóle... Mm, czy będzie w ogóle... Mamy takie połączenie, super. Dobra. To mnie się podobać zaczyna. Tu sobie zrobimy właz. Dobra, no i tutaj jest dużo już do możliwości. Tutaj jest dużo możliwości. Ja bym chciał tutaj zrobić na przykład takie coś. E, szkło emalianowane cztery, e, tytan cztery i lit dwa. Okej, spoko. Szkło, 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 szkło. Szkło emalianowane cztery, tytan, czy, czy, no, czy, czekajcie, gdzie ja mam te szkło? Raz, dwa, trzy. A emalianowane robiło się z szkło emalianowane. Ołów, diament. O nie, ołów. Szukaj mi ołowiu, szukaj mi tych bryłka wychodnia albo galeny. Kurczę, dobra, w galeny, niech szuka galeny. To kamera, nie tam jest. Czemu mi to nie pokazuje na skanerze? Aha, bo ja muszę zrobić jeszcze skaner sobie do tego włożyć, co nie? Żeby tak, żeby mi to pokazywało. No tak. Przecież to było po to miejsce. To był ten chip wyświetlania sterowni i fajnie, że my to mamy. Magnetytu nie mam, oczywiście. Zawsze pod górkę. Może zawierać miedź, ale tytan też wezmę. Tytanu też już więcej na razie nie, tylko te czarne szukamy. A to właśnie o takie coś. Ej, co to jest to? Kurde. Właśnie te wybuchające. <laughs> One są trochę takimi e, suicide. Taki skład, suicide squad. A tak, moi drodzy, nawiasem mówiąc jeszcze, mało osób bierze, oso- mało osób bierze udział w konkursie. Nie wiem, wstydzicie się napisać czy coś takiego zaraz po świętach, a wy, a wy dalej brak tutaj. Zostało dziesięć dni, moi drodzy, i tylko jedna osoba, Gryz tutaj, którego chciałbym pochwalić. Jest piękny komentarzyk. Taki, no właśnie, na który, który oczekiwałem, można powiedzieć. To ja chciałem zrobić, a e, szkło amalionowane. Diamenciki cztery. A wróciły mi te baterie na szczęście, tak patrzę teraz, no, wróciły, dobra. Macie szczęście. <laughs> E, Cztery diamenty. Dobra, i dwa lity, tak? Mam, mam, wszystko resztę mam. Chodzimy na dół. Tutaj, tu. O, dobra. A, trzy tylko jednak było trzeba, ale dobra, jedno na zapas będzie.
Uuu, wow. Ależ fajnie. O kurde. O kurde. Dobra, trzeba, muszę zrobić wzmocnienia. Lit i tytan. Szybko. Bo nam się zalewa tutaj. Lit. Nie. Nie wychodź. Durniu, nie wychodź. Nie mogę budować. Czemu dalej nie mogę budować?
Hull integrity restored. Draining systems initiated.
No spadaj, żeż. O, jest. Dobra, plus siedem. Plus jeszcze jedną. Jest plus siedem. Czekajcie, dobra, to może...
Hull integrity.
Teraz już chyba nie powinno. Opada czy nie opada? Nie, bo jeszcze jest wyżej gdzieś. O kurde. O kurde, cała baza w wodzie. Gdzie jeszcze? Gdzie jeszcze? Ja bym tutaj jeszcze gdzieś postawił to. Tytan dwa razy. O Jezu, ile mi tego tytanu zeszło. Dobra, ale chyba spada z tego co widzę, spada. No, delikatne problemiki, nie powiem. Delikatne problemiki. <laughs> Dobrze nam nie, nie ten akwarium nie po, pouciekały te stworzenia wodne. Dobra, łącznie dwadzieścia trzy, teraz już po, powinno być git. Hej, a tutaj uciekasz? Uciekłoś? Dobra, jest. Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. Okej. Czekajcie, to, to sobie mogę zniszczyć wtedy. Bym chciał, no trzynaście, jeszcze jedną w takim o miejscu wolałbym postawić. Tu. Ten tutaj pokój, moi drodzy, to będzie, to będzie mój pokoik. Tu sobie damy przedziałek. Ale dobra, to też fajnie wyglądać będzie na pewno. Ale dobra, to będziemy sobie ozdabiać nie teraz. Co jeszcze chciałbym? Tutaj może... Czy tutaj ja bym chciał przenosić, czy tutaj zostawić już ten magazyn? Tu mało miejsca strasznie się robi. Czekajcie, łóżko Freda ja sobie stąd zabieram. A mam tego tytanu jeszcze, to okej. No ten magazyn tutaj brzydko będzie wyglądał, co nie? Tutaj w tym miejscu jest brzydki, no na pewno nie, tutaj nie chciałbym mieć magazynu. Mm, to już musi tak zostać, jak jest. No nie pozostaje nic innego, jak magazyn zrobić tutaj. Tylko nie będzie ten magazyn tak jak w poprzedniej e, odsłonie, bo tam to było dowalone w ogóle, ten magazyn był za duży, niepotrzebny aż taki. Tu sobie zrobimy mniejszy. Spoko. O, no i tutaj będzie magazynek. Możemy już sobie zrobić jakąś szafeczkę, czy nie możemy? Równo z tym, niech będzie. O, możemy. No i co? I po, po, powoli sobie będziemy przenosić tutaj te rzeczy. Dziwne, że Alan nic nie mówi do tej pory. Myślałem, że da znać, a on nic. Jestem w stanie wziąć całą tą skrzyneczkę? Jestem w stanie i nawet mogę chyba tytan wziąć. A nie, ekwipunek za, zapełniony. Dobra, git. To potrzeba było do tego, żeby zrobić tabliczkę znamionową. Znaczy tabliczkę znamionową, tabliczkę. To co trzeba? A dlaczego tu nie mogę pisać? Nie rozumiem, dziwne to jest, bo tutaj, tu, tu mi nie pokazuje.
Na szafce nie mogę? A, nie, nie widzę, nie widać tego. Ale bezsens. Spierdzielaj w takim razie. Nie będę pisał. Z jeden głośniczek na razie i szafę grającą. Parts Tytan dwa razy. Ten raz. Okej. A jak ją użyć?
What is the...
It plays music so that I have something to listen to.
What is music? What is it? Is it mathematics? An instrument of science? Does it help with your research?
O, się Alan odezwał.
It does, just not in the way you're probably thinking. Music and math are strongly related. Rhythm is math, harmonies can be math, but music as a whole is more than that. We experience it on an emotional level.
I sense it has an impact on your pulse and breathing. It makes you move differently.
Mhm.
Humans are controlled by music.
We make music and we're moved by it. Not everything is about control, Alan.
No i tak możemy grać, kurczę bele. To mi się podoba. Pam, pam, pam.
Waves crash with anxiety, another sleepless night. Long way from society, lucky I'm alive. Yeah, I know I'm far from over, I'll survive. I'm jumping right into the dance, just hold my breath and I go.
Podoba mi się, będziemy słuchać, jak będziemy się chillować w pokoiku. Moi drodzy, odcineczek bardziej taki budowany, trochę, troszeczkę tutaj zrobiliśmy, trosz, poruszyliśmy troszkę tą mm, budowę naszej bazy w końcu. Słuchajcie, mm, jeszcze raz spokojnych, wesołych świąt. Życzę wam od serduszka oczywiście. Spędźcie to miło czas z rodziną i prawdopodobnie, czekajcie, bo wypada teraz nam odcinek ten piątkowy w drugi dzień świąt, to prawdopodobnie odcinek będzie przesunięty na dwudziestego siódmego na sobotę ze względu na to, że, no, że są święta i że, że nie chcę za, po prostu zawracać wam tak głowy za bardzo takim jeszcze odcinkiem, który wleci dwudziestego szóstego, dlatego dwudziestego siódmego pojawi się odcinek następny, dziesiąty już Subnautiki Below Zero. Nie wiem, ile będzie to trwało, chyba długo, bo na razie nie ruszamy z fabułą praktycznie w ogóle w tym odcinku nie ruszyliśmy, nic się nie dowiedzieliśmy po raz kolejny, Alan nie daje znać, no teraz jak mu muzykę puściłem, to coś powiedział. W każdym razie dziękuję bardzo za obejrzenie, subskrybujcie, łapkujcie i cóż, wesołych świąt!